jedenasty listopada.
Hej kochani, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić maskę renifera. A więc zaczynamy od odrysowywania maski od, od wielkości naszej twarzy, więc ym, lepiej sobie pierwsze narysować tak ym, wymiar twarzy, a potem ym, od tego sobie to odrysować. A więc ja będę to teraz odrysował. Dobra, skończyłam. I teraz y, będziemy to wycinać. Więc ja biorę nożyczki. Musimy to wyciąć. Dobra, i jeszcze wam oczywiście o tym zapomniałam powiedzieć, że to jest film z okazji trzydziestu subskrypcji. Dobra, moja maska jest już wycięta. Hmm. A więc, skoro to ma być maska renifera, to musimy dorobić rogi. Przecież, nie? Więc odrysowujemy sobie jakieś rogi. Rysuję rogi. Dwa. Wielki róg. Potem je wycinamy. Du, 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 du. Dobra, mam wycięte rogi. Teraz malujemy to wszystko. A właśnie, jeszcze aby te rogi się ruszały, musimy tak trochę zgiąć. Wtedy się będą ruszały trochę przy chodzeniu. Wow. Malujemy to wszystko z obu stron. Rogi już są pomalowane.
Już mamy mas-, y, twarz i no, maskę. I rogi gotowe. Jeszcze możecie tu sobie zrobić taką gwiazdkę, no bo karnawał jest już bardziej pod, po, pod koniec zimy. No to żeby był znak, że to było, no po prostu, że żeby była jakaś pamiątka z zimy. A więc przyklejamy rogi. Du, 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 du. Takie. Się to trochę zruszyło. Teraz trzeba zrobić uszy. Nie no, uszy. Nie uszy. To nie będą uszy, tylko to będą takie, wiecie, te no, te sznurki, co się tu zawiesza na maskach. Dobra, no te sznureczki, żeby uszy trzymało. Te te na uszy, no, te sznureczki. Na te gumeczki. Więc wycinamy tę dziurę. No to tak wyglądam w tej masce. Myślę, że na was też będzie pasować. Pa, pa.